Hejka wszystkim, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Pewnie patrząc na tytuł pomyślicie sobie, co to będą dzisiaj tutaj za wyznania, o czym ja będę mówić i w ogóle. Chciałam się podzielić z wami pewnymi przemyśleniami. W ogóle inspiracją do tego było pewne wydarzenie, które ostatnio miało miejsce w moim domu. Taka niby zwyczajna sytuacja. Było tak, że jakoś się pokłóciłam, nie pamiętam dokładnie, z kim się pokłóciłam, ale jakoś tam była jakaś sprzeczka, jakaś kłótnia, więc wiecie, jakieś podniesione głosy, jakieś krzyki i niepotrzebne słowa zdecydowanie. Jak już byłam w moim pokoju, już po tej sytuacji nagle wchodzi do mnie Marysia, moja młodsza siostra. I ona takim dziecięcym głosem mówi:
A dlaczego używasz takich brzydkich słów? Przecież mówiłaś, że to niedobrze.
Ja po prostu zamurowało. Szok totalny. Było jak taki chodzący głos sumienia, można tak powiedzieć. Mówię do Marysi tak, przynieś kartkę i długopis. No jak z tym przyszła, mówię, dobrze, zapisujemy, co trzeba naprawić i co trzeba będzie powiedzieć na spowiedzi. Mówię, Marysia, piszemy. Dałam zły przykład dziecku, używałam wulgaryzmów. Marysia postawiła mi tę karteczkę na biurku i tak, że będzie trzeba to zrobić. Niby z pozoru taka błaha sprawa, jakaś kłótnia w domu i to nie było jakieś tam, wiecie, wielkie, że nie wiem, że rzeczy latały i w ogóle, tylko po prostu jakieś tam no niezbyt miłe słowa. Sytuacja właśnie uświadomiła mi, jak to wygląda z tym dawaniem przykładu i w ogóle to jest tak, że wiecie, ja tutaj na kanale różne rzeczy, różne właśnie takie przemyślenia mówię i różne takie, jak należałoby się zachować, różne jakieś porady, że tak powiem, <laughs> mądruję się. Natomiast potem w takim życiu codziennym to się weryfikuje. Te właśnie takie błahe, codzienne sytuacje, one też właśnie się liczą, nie tylko te wielkie, takie wiecie, jak tam o czystości nagrywam i tak dalej. To nie tylko to się liczy. Ta codzienność jest ważna. Marysia głos sumienia po prostu mnie postawiła na nogi i uświadomiła wiele rzeczy i właśnie po tej sytuacji zwróciłam uwagę właśnie na codzienność. Zwróciłam też uwagę na to, że w ogóle jako dziewczyny mamy taki problem. To nie jest jakieś odkrycie, ale po prostu my jako dziewczyny mamy problem, że łatwo nam kogoś obgadać. Jakaś dziewczyna, załóżmy, jest tam taka mniej sympatyczna i zaczynamy gadać z koleżankami po prostu, jaka tamta dziewczyna jest, nie wiem, niefajna, jest taka, taka i owaka. I ostatnio była taka sytuacja i tak gadamy, gadamy i powiedziałam jakieś tam nieprzychylne, takie no niezbyt miłe rzeczy. No i nagle taka myśl, że co ty w ogóle, Agata, odwalasz, co ty robisz? Jaka jest twoja codzienność? To nie przystoi katolikowi, w ogóle chrześcijaninowi, żeby takie rzeczy robić. Ta sytuacja z Marysią w domu i potem to, jak zobaczyłam właśnie, taka myśl po prostu, co ty robisz, Agata, czemu ty mówisz o niej niedobrze, jakby dlaczego? Czy to się przyczynia do czegoś dobrego? No właśnie nie, dlatego postanowiłam, no wtedy to ucięłam i postanowiłam, że trzeba nad tym pracować, bo łatwo z dziewczynami tak popaść w takie coś właśnie, że będziemy mówić, to jest taka dziewczyna, a to taka, to do niczego dobrego nie prowadzi. Poza tym też taka refleksja, że jak mówimy o kimś źle, często ludzie w ten sposób chcą się jakoś, wiecie, dowartościować, czy poniżając kogoś chcą być lepsi po prostu, poczuć się lepsi, no to to też nigdy do niczego dobrego nie doprowadzi i trzeba o tym pamiętać, szczególnie my dziewczyny właśnie mamy z tym problem. Niby takie błahe sprawy, a jednak to właśnie nasza codzienność buduje nasze życie, więc tak jak będziemy się zachowywać każdego dnia, tak będzie wyglądać nasze życie po prostu całe. To może być trudne na co dzień, ale to takie szlifowanie charakteru i myślę, że potrzebne. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że zostawicie łapkę, może komentarz jakieś może macie Wasze przemyślenia na ten temat. Zostawcie subika i wkrótce nowe materiały.